No, napisanie tego kalendarium wydawało się koniecznością jakiejś ściągaczki dla dziennikarzy, dla ludzi, którzy byli zaciekawieni tym nieznanym biskupem. Więc powstał pomysł, żeby odtworzyć elementy, etapy poszczególne życia Wojtyły, gdzie był, co robił, co napisał, żeby takie właśnie kalendarium zrobić. No więc rozpocząłem, na mnie to padło, ja z tymi Wadowicami zacząłem tam jakieś elementy młodości odkryłem pierwszy. No i cóż, kierunek działania był bardzo prosty, chronologia do wyboru. Zasada zbierania materiału. Świadkowie, dokumenty, albo Wojtyła sam mówi o swoim życiu. Gdzie on sam o jakimś epizodzie swojego życia konkretnym opowiada, czy go interpretuje. No i najpierw po śladach tej młodości, no więc Wadowice to i to takie jedna informacja naprowadzała na inną, inna na jeszcze inną. I to był taki ciąg niekończących się, otwierających się pól. Przy działalności biskupiej taką pomocą była Księga Czynności Biskupich, którą starannie prowadził. Ogłaszałem w tygodniku, że taką pracę robi, to bardzo dużo materiałów mi przysłano. Zawsze była konieczna weryfikacja, ponieważ pamięć płata figle. I czasem są takie nieprawdopodobne jakieś przekłamania, powiedzmy to w cudzysłowie, przekłamania, bo z całej dobrej woli. Taki przykład, jeden z wielu. Jak wiadomo, Wojtyła wracał kiedyś z Solwaju i został potrącony przez samochód i został zawieziony do szpitala. Tam stwierdzono wstrząs mózgu i tam się kurował. Otóż dowiedziałem się, że kobieta, która go znalazła, potrąconego, żyje. Znalazłem jej adres, ale przedtem poszedłem do szpitala. I pytam, czy można było znaleźć wpis do księgi szpitalnej chorego z lat 40. Patrz. A wie pan, jak się nazywał ten chory? Karol Wojtyła. Skoczyłem, to przecież ogromnie. Znaleźli błyskawicznie. Wpis, wypis, dokładna data. W takiej książce ciasno pisanej. No więc poszedłem do tej kobiety, która opowiadała, że rzeczywiście szła tam gdzieś w okolicach Borku i zobaczyła, że przyjechał samochód i coś spadło do rowu. Ona myślała, że to jakaś paczka spadła z samochodu i poszła zobaczyć, że tam coś fajnego może jest. Nie taki czas i zobaczyła, że leży młody człowiek. Zatrzymała samochód niemiecki, który go odwiózł do szpitala.
I mówi mi, kiedy to było. Ja mówię, że to nie było wtedy. I mówi jej te daty ze szpitala wzięte. Jak się rozzłościła. Jak to? Na pewno, mówi, w szpitalu sfałszowali wpisy. Ja wiem, bo to było wtedy, kiedy moja ciotka coś tamtego, wszystko jej się w jej życiorysie inaczej układało.